Proszę sobie męża wyobrazić.
A może kogoś innego? Panie pośle, niech pan nie prowokuje, kogo pan sobie wyobraża.
Od y, bodajże wtorku jesteśmy w nowym budynku. Pracowaliśmy przy ulicy Żelazowej Woli trzynaście w warunkach, no tak mówiąc bardzo delikatnie, spartańskich, w budynku wielorodzinnym, gdzie pomieszcze-, pomieszczenia trzy cztery osoby dzieliły jedno pomieszczenie, y, korzystały z jednego biurka. Teraz no, warunki są, można powiedzieć, komfortowe na miarę dwudziestego pierwszego wieku, gdzie w-, no, pomieszczenia wyposażone są w odpowiedni sprzęt.
To jest pomieszczenie zespołu dyżurnych, proszę Państwa.
Zdecydowane, na pewno obiekt jest dużo bardziej nowoczesny, przede wszystkim większy, większe, lepsze warunki lokalowe.
Technicznie jest dobrze wyposa- wyposażony. W pokojach jesteśmy po dwie osoby, więc nie ma takiego tłoku, nie musimy czekać po kolei na to, żeby dostać się na przykład do komputera.
No to już?
Wszyscy gotowi? No to trzy, cztery.
Tak, tak.
Bez wyścigu.
Dlaczego bez Tak, tak, tak.
Tak? Już?
Widzimy poprawę i mamy nadzieję, że będą przez to lepsze wyniki pracy.
To jest bardziej do kopania sprzęt, a nie do obnażania, bo to jest do...
To skopa, skopa.
Spódnicy się nie da, nie, nie, nie. Dobra.